Przemysław Iwańczyk, dzień dobry. 16 czerwca okazał się datą czarną dla polskiej reprezentacji. Porażka z Czechami 0-1, co powoduje, że nie awansowaliśmy do ćwierćfinału. Moi goście dziś to Dariusz Dziekanowski, był reprezentant Polski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tomasz Kłos, dzień dobry Tomek.
Dzień dobry.
Także były reprezentant. Panowie, nastroje mamy fatalne. Odpadliśmy i teraz pora, nie wiem czy na chłodno, czy na gorąco, bo myślę, że te emocje jeszcze nie opadły. Zastanowić się, co dalej. Darek.
No tak, co dalej? Na pewno sportowo dla nas się skończyły, gdzie nasza reprezentacja no, została wyeliminowana, ale nie skończyły się dla nas Mistrzostwa Europy, dla nas, dla gospodarzy. To jest bardzo ważne, abyśmy nie mówiąc bardzo, żebyśmy nie poszli w taką frustrację, że tak naprawdę wynik sportowy, który jest bardzo ważny, żeby przyćmił to, co zdobyliśmy w ciągu 4 lat, czyli organizacyjny, bo budowaliśmy nowe stadiony. Udało nam się w ciągu 4 lat, żeby zbudować reprezentację, potrzeba wielu lat dobrej pracy, czy z młodzieżą, czy z dziećmi, a także trzeba wybrać odpowiedniego trenera. Pamiętajmy o tym, że lata wcześniejsze były no, straszne dla polskiej piłki, gdzie przebić się dobremu trenerowi, który ma swoją osobowość, który nie jest, który ma wizję pewną na temat piłki, było bardzo trudno.
Tomek, też uważasz, że się uda obronić jeszcze to Euro w sensie wydarzenia, teraz abstrahuję już od strony sportowej, że mam wrażenie, że polscy kibice jednak skupieni byli tak na reprezentacji Polski. To pierwsze zachłyśnięcie się samą imprezą, rozmachem jej, to trochę uważam, że minęło. Natomiast wszyscy liczyli na to, że ten sukces sportowy jeszcze w jakiś sposób wzmocni ten sukces organizacyjny. I co teraz? Czy ludzi już to Euro nie będzie obchodziło?
Ja myślę, że będzie interesowało, może nie w takim stopniu już, bo jednak drużyny polskiej już tam nie będzie. Ten balon wokół Euro, wokół reprezentacji, przede wszystkim tym Euro, parę jeszcze dni, miesięcy, tygodni, został do takiej skali już napompowany, że no nie mogło być inaczej. Wszyscy żyli tą i to od pierwszego dnia mistrzostw już to było widać, może nawet 2 dni wcześniej, gdzie zjeżdżali się już kibice do Warszawy na ten pierwszy mecz, gdzie te ostatnie dopinano szczegóły otwarcia tych zon, gdzie kibice mogli uczestniczyć wspólnie na telebimach, oglądać mecze czy to reprezentacji Polski, czy innych. Teraz myślę, że no, Polska jest smutna od od wczoraj, od ostatniego gwizdka sędziego i tak naprawdę no, każdy się zastanawia, jeszcze chyba do nie wszystkich docierało to, że my mogliśmy z tej grupy nie wyjść.
Poza tym mieliśmy bardzo dobrą grupę, nazwijmy to. Nie mieliśmy Hiszpanów, Włochów, Niemców, Holendrów.
Byliśmy losowani z pierwszego koszyka.
Mieliśmy dobre losowanie. Poza tym nam się ułożyły te mecze, że byliśmy stroną, która dominowała i w pewnym momencie, kiedy przyszedł moment, że mieliśmy słabszy, czy motorycznie, czy przestało nam grać, czy graliśmy w defensywie, nie mogliśmy zmienić tego losu. Pamiętajmy, że tak jak w drugiej połowie meczu z Czechami, czy w drugiej połowie z Grecją, były sytuacje, kiedy przestaliśmy grać, ale nie było zmiany. Widzieliśmy to w meczu z Czechami, kiedy Czesi wystąpili bez najlepszego zawodnika rosyjskiego. Widać było, że pierwszą połowę grali na remis, a w drugiej połowie wiedzieli, że muszą strzelić bramkę i zaatakowali. U nas nie było czegoś takiego. Jak idzie, to idzie, a jak nie, to nie. Nie byliśmy, moim zdaniem zawodnicy nie byli przygotowani na pewne zmiany i nie było też przede wszystkim głosu z ławki, osoby, która wie, co się dzieje, jest nad boiskiem, nazwijmy to, i panuje, wie, co się dzieje, wie, co zmienić w tym zespole.
A to jaka jest ogólna ocena Euro? Bo z jednej strony powiedziałeś też, że były fragmenty i to spore, kiedy ta nasza reprezentacja grała dobrze.
Były, tylko jest pytanie, czy to była ta siła i mądrość zespołu, czy to czy wynikiem było to, że zawodnicy sami po prostu jak gdyby rozwiązywali te sytuacje, czy w jakim stopniu trener pomagał zespołowi, czyli sztab szkoleniowy. Ja sądzę, że ta pomoc była bardzo, bardzo mała i tak jak czy z Grecją, czy właśnie z Czechami, że nie widać było, żeby trener analizował, co jest słabszą stroną, co jest mocną stroną, gdzie tutaj zrobić pewne ruchy na boisku, aby zwyciężyć. I poza tym to, że trener się wypowiada, że w meczu z Grekami, która moim zdaniem najsłabszy zespół w grupie, jest zadowolony z remisu, w drugim meczu też...
Ale zespół, który awansował, pamiętajmy o tym, razem z zespół, który awansował, Grecy.
Proszę? Tak, zespół, który awansował. Uważam, że to był najsłabszy zespół w grupie i ten zespół w tym meczu należało wygrać. Z Rosjanami też był moment przy końcu, że Rosjanie już nie mieli tej siły takiej ofensywnej i w tym momencie trzeba było zrobić ruchy, żeby wygrać, a nie mówić, że jestem zadowolony z remisu. To nie jedzie się po to na mistrzostwa, aby nie zrobić sobie wstydu i remis jest bardzo dobrym rezultatem. Jedzie się po to, żeby wygrać, zwłaszcza u siebie. Takiej sytuacji nie będziemy mieli, że będziemy grali w Polsce, gdzie będzie taka mobilizacja wszystkich fanów i niefanów, kibiców, podczas...
I nie będziemy mieli takiej grupy przede wszystkim.
Tak, nie będziemy mieli takiej grupy.
Tomek, twoja ocena jest jednoznaczna? To były złe mistrzostwa naszej reprezentacji?
Nie do końca złe. Znaczy negatywnie oczywiście przemawia za to, że zajęliśmy ostatnie miejsce w grupie i tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, że tego planu minimum nie wykonaliśmy, a no chyba nikt sobie nie wyobrażał, że z tej grupy możemy nie wyjść, mając taki komfort tak naprawdę przez ostatnie 2 lata, bo nie graliśmy o żadne punkty. Mieliśmy piękne mecze z Niemcami, z Francją, fajnie to się gra, rozgrywa, ale tak naprawdę jeżeli ponieśliśmy nawet porażkę, to nic nie ma jakichś minusów ujemnych, bo my nie graliśmy o punkty. To mecze towarzyskie, ładne dla oka, dla kibiców, idzie to w świat. Oczywiście jakieś doświadczenia się z tych meczy bierze, ale pamiętajmy, że to nie jest, to jest tak zwane mecze bez stresu, tak naprawdę takiego o punkty, o odpowiedzialność zespołową, bo inaczej sobie tego nie można nazwać.
No to tym bardziej właśnie, jeżeli Polacy sobie nie poradzili pod tym względem, to działa to jako argument obronny za tą reprezentację.
Ale dlatego, że nie mieli do czynienia z takim rzeczem. Nie.
Tylko z drugiej strony Tomek, trener zapewniał nas nawet przed objęciem funkcji i w trakcie, że gdy będą zawodnicy przyjeżdżać, będą grali na 100%, czyli stworzy taką atmosferę, że ten zespół będzie grał tak jako punkty.
Darek, masz rację, ale to nie, ja nie mówię o to, że oni nie grali na 100%. Grali w tych meczach, tylko jeżeli oni ten mecz przegrali, to grali za miesiąc następny mecz sparingowy i bez żadnych konsekwencji ten mecz był, jeżeli go przegrali.
Nie rozumiem.
Grałeś przecież bardzo, bardzo x meczy eliminacyjnych. Wiesz, że kiedy szansa się zbliża coraz bliżej końca eliminacji i ta szansa jest, ta odpowiedzialność jest dużo większa, odpowiedzialność, wymagania kibiców, kraju są zupełnie inne. Tutaj było tak naprawdę takich wymagań w 3 meczach, a tam masz przez 2 lata eliminacji, to zupełnie inaczej jest.
No to, ale to widzisz, to inaczej pracuje się, to tak jakbyś, wiesz, policjanta wysyłał na akcję i przyzwyczaiłby się.
Ale ciężej trenerowi jest. Ale ciężej trenerowi jest, bo trener ma 2 lata, miał możliwości, można powiedzieć, mleko pod
No tak.
No to poczekaj, to w tej chwili stajesz w obronie Smudy, rozumiem.
nosem, tak? Dlaczego?
Że trener miał, to trener miał problem właśnie z tym.
Nie, miał 2 lata, ale okazuje się, że 2 lata tak naprawdę w jakimś sensie stracone.
To znaczy ja bym powiedział to.
No tak, ale wyobraźcie sobie sytuację, że macie kierowcę, który na sucho trenuje stojąc samochodem, i wypuszcza go się na 3 długie przejażdżki, no.
Ja bym powiedział tak, może gdybyśmy grali faktycznie eliminację już po trzech meczach, czy po dwóch meczach, zorientowalibyśmy się, że tak naprawdę jest to za wysoka półka dla Franciszka Smudy, że inne czy to mecze towarzyskie, inne eliminacyjne byśmy szybciej rozliczali, bo tak to cały czas wierzyliśmy, byliśmy przekonani, to no tak, przekonani byliśmy, że no, trener Smuda to, co mówi, to w ogóle nie można tego słuchać.
Nie, to nie. Nie było wykładnika tego, nie?
To jest tam głębia, okazało się, że tam nic nie ma w tej głębi, że nie ma pomysłu, że w chwilach stresowych nie umie kierować tym zespołem.